Siema, siema, siema. Ja jestem Adam, witam w mojej dziupli. Znowu Mercedesik, może już ktoś się zjarzył albo nie. <laughs> Czasami nagrywam filmy po prostu z tego samego auta, dzielę je na różne etapy wymiany, żeby nie było za długo. Filtr powietrza. Pewnie już się zjarzyliście, że lubię inwestować w nasze produkty. No, są one dobre. Nie wiem, chyba tak. Jeszcze mnie nigdy nie zawiodły. Także zajmiemy się dzisiaj wymianą filtra powietrza. Oczywiście Mercedes C200, 180, znaczy 1800, 1.8 pojemności. Wymiana filtra powietrza. Banalnie proste, dla początkującego, fajne na zajawkę. Bierzemy się. Filtr znajduje się w tej puszce. Potrzebujemy torksika. Chwila, moment, jest odkręcony. Dobra. Torksik 25. Impact jak mamy. Zawsze sobie życie przyspieszamy. Jak widać, poprzedni mechanik załatwił dwie śruby. To mówią życie. No i tak bywa. Ok, a więc widać, nasz filtr trochę się zabrudził. Nieważne.
Ładnie spakujemy, powiem, że nie pasował. Oddamy do sklepu. Dobra. Oczywiście jedyne, co potrzebujemy, to torksik T20. Jest on raczej niezbędny. Możemy męczyć się jakimś tam płaskim próbować, ale radziłbym się jednak zaopatrzyć w torksika, filtr i 15 minut, bo zadanie naprawdę jest proste. Możemy zrobić to pod domem, pod blokiem, gdzieś na podwórku. Wystarczy nam 15 minut i sprawa załatwiona. Nie trzeba się umawiać z mechanikami, prosić i takie tam. Także jedyne, nad czym należy uważać, to oczywiście jak zakręcamy. W moim przypadku były dwie śruby, które miały zerwany gwint w obudowie. Obudowa jest oczywiście z tworzywa, no i nie zalecałbym zbyt mocne dokręcanie, bo łatwo to przerwać. Dokręcamy szczuciem, tak jak trzeba. Jak to mówią, miód w ręce. Ja się z Wami żegnam, oczywiście zapraszam na mój kanał. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, lajkujcie, subujcie. Na razie, cześć.